Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, w czwartym odcinku zagramy w Crash of the Titans! Och, przechodzimy oczywiście tak jak ostatnio, bez zbędnego pieprzenia do kolejnej planszy. Jak ja lubię teraz tym chodzić, od kiedy się dowiedziałem, że można of Zoom. Możemy wyjść z tej świątyni? Nie możemy, oczywiście, że nie możemy. Tak jak mówiłem, tutaj zdobędziemy nową umiejętność i nie chodzi mi o umiejętność z Mojo, bo tak samo mógłbym powiedzieć o naszym ostatnim Jack Gyrohammer. Gyro Hammer, tak, odwrotnie się to nazywało. No, rozchuśćtaj się. O, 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 o. Wiem, jestem kiepskim tarzanem, ale nie mam. E, nie mam za rodzinę bandy małp, więc wiecie, musicie mi wybaczyć. Dobra, zobaczmy. Nie wiem jak wam, ale mi te mordy bardzo kojarzą się z Hugo. Wiecie, te, te ostatnie starcie, gdzie Hugo wkładał rękę. W mordy potworków, które też miały właśnie tak wystawione języki. Boski motyw, naprawdę. No a poza tym to jest świątynia Zoom. To jest trochę bez sensu, bo Zoom to jest przybliżenie, chyba że najlepsze tłumaczenie. Jo. No a oczywiście normalnie to jest The Temple of Doom, czyli świątynia zagłady. Jeśli chodzi o Władcę pierścienie, to jest dość bez sensu, gdyż na polskim było to przetłumaczone jako Góra Przeznaczenia a to było też The Mount of Doom. Natomiast same te dziury, do których należało wrzucić pierścień, to były szczeliny zagłady. Otóż powinna to być góra zagłady, a nie góra przeznaczenia. No, ewentualnie Tolkien mógł zapisać coś innego. Ale nigdy takich rzeczy nie widziałem, tak więc jeśli jest takie coś, no to wybaczcie, ale według mnie te, ta góra przeznaczenia. to mnie zawsze mylił. Współżyć, a myślałem, że dum to jest przeznaczenie. A przeznaczenie to przecież jest fate albo. albo. Destiny. Destiny. Piękne słowa. Aha, tutaj musimy wskoczyć. Ja czekam aż coś się zespałnuje, a tu ha, wystarczy wskoczyć. Co mnie ciekawe sprzęciki, takie, takie takie. jakby budziki. Naciśniesz. Takie odwrotne budziki, naciśniesz i włącza się alarm. Który akurat w tym przypadku zwabił spajka. Ale oczywiście nic tutaj się nie dzieje przypadkowo. Zwabiając, zwabiając, tak, nie zwabiając. Zba, zbawiając, zwabiając spajka. Oczywiście, daj mi takie wciry, że się nie pozbieram, bo jesteś porąbany. Idź się leczyć, stary. O, tak, wszyscy wokół mnie! Zbierzmy się w kółeczko! W kółeczko, dokoła mnie! Proszę. Wszyscy, a ja pieprzyć was. Osiem, czyli każdy. Hmm, cios na każdy z nich liczył się chyba za dwa, bo było ich tam cztery. Okej, okay, koniec z wyższą matematyką. Zajmijmy się może czymś łatwiejszym. Raz, dwa, trzy. Okej, okay, to lubię. Kombo 10. O, kolejny Spike. Co, chciałeś mi piznąć? Co Co, Albinosie? Nie ma tak biało. Nie ma tak łatwo biała się. <laughs> nie ma to jak. Nie ma to jak podświadomość, nie? <laughs> nie ma tak biało Białasie. Okej, okay. i skaczemy na kolejnego. Swoją drogą sp sp Spyro, tak. Spike, Spyro. Może jeszcze. Pff, nie wiem kto. Nie kojarzę żadnych innych postaci na sypy. Włączyło się? Włączyło się, okej. Okay. Bike ma akurat na czole czy tam na górze grzbietu wolne miejsce od kolców, tak więc Crash ma szczęście, inaczej nie miałby na czym stać. Aczkolwiek nie na wszystkich tytanach Crash stoi bezpośrednio. Są bardzo fajne motywy z niektórymi tytanami. No ale o tym dowiemy się wohoho, w ósmym czy jeszcze dalszym odcinku. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Tak, zdecydowanie to zmaściłem, ale mniejsza. Snipe poradzi sobie z wszystkimi wrogami, własnoręcznie, własnopiórnie, własno coś tam. Raz, dwa. Opa. Nie wiem, czy pokazywałem wam atak do walki wręcz od snipa, czyli przebicie tarczy. Jest to takie coś. Atak Pazura. Nie jest tak potężny oczywiście jak ataki innych, w końcu to jest tak jakby łucznik, a łucznicy zawsze są słabi. Prawie zawsze. O tyle maluchów. Raz. Co za kretyn, sam się zabił rzucając swoją flaszeczkę. Zapomniałem, że one tak umią. Każdy chyba... każdy Sługus... każdy rodzaj, gatunek sugusów ma jakiś atak specjalny. Te akurat najwidoczniej, akurat sztuki... Aha, oni wszyscy mają próbówki, no tak. Ci akurat mogą rzucać tymi próbówkami, to jest jakiś atak trujący. Ale jęzor to powinna być żyrafa a nie małpa. Też nie wiem, czy małpy nie mają przypadkiem długich języków, ale chyba nie. Dobra, spróbujemy zrobić combo Kinga. Oczywiście pamiętając, że nie mam nieskończonego wiru. Haha, pizdolęś Tytanowi, a nie mi w frajerze. ok będzie 25, błagam! Jest 25, czyżby? Tak! Idzie lepiej niż w poprzednim odcinku, od samego początku, tak więc ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony. Doskoczę, doskoczę. Nie żeby przy śmierci coś nam brakowało, Combo King towarzyszyć nam będzie już do końca, ale tutaj chyba poznamy nową... Nie, chyba Tak, tutaj. Omnomnom. Nom. Wow. A, patrzcie jak fajnie dopasowane. Nie dojrze... Poznaliśmy nową umiejętność, czyli ślizganie się na masce, biedny Akuaku. Aku, twarzą po tym jedzie. To jeszcze mamy przedłużony czas trwania tego. Znaczy normalnie, na przykład w takich tunelach to trwa nieskończoność, ale możemy także po płaskim terenie tym jeździć i to chyba wtedy jest ograniczone, o. Jeszcze nigdy mi tutaj tak dobrze nie szło. Zbieram prawie każdą skrzynkę, to jest boskie. Okej, okay, wróciliśmy do punktu wyjścia. Prawie. I otwiera się nowa bramka, tym razem zielona. Wszystko się nagrywa, tak. Tak, przedtem zerkam sobie oczkiem na czerwony... zupełnie tak jak na kamerach, ten czerwony migający guzik recordingu na moim pięknym nagrywającym urządzeniu. No i oczywiście na laptopie patrzę czy przypadkiem się nie ściął. Wczoraj miałem na przykład screena na nim, ale dobrze, że go nie używam za często. Oh, je! Yeah! skatepok. Siedząc na Aquaku, nie powiem na desy, bo to trochę okrutne wobec niego. Siedząc na Aku, -aku możemy kopać wrogów A, zaraz będę miał minion mastera, więc spoko. Czy ja chociaż jeden kibel już? Ja tu się cieszę z Minion Mastera. A jeśli chodzi o kible. Woo! Gdzieś ty wskoczył! Crash! Nie można robić za bardzo trików chyba. Minion Master będzie na spokojnie już tutaj. Fanie Fajnie się jeździ, lubię ten element gry. Fajnie pomyślany. Jest to coś oryginalnego, jeśli chodzi o Crasha. To wygląda jak guśniki. Tym bardziej to wygląda całość jak jakaś dyskoteka czy jakiś bardziej zabawowy skatepark. Nice. Mam mini skatepark koło uczelni na placu Piastu? Nie, tak? Tak, Krakowski? A nie pamiętam, mniejsze. Każdy, kto tam mieszka gdzieś koło Gliwic, czy kojarzy uczelnię w Gliwicach, na spokojnie wie. Ooooo, ominąłbym to! He, <laughs> jakbym tutaj nie wyjechał, to bym to zupełnie ominął. Każdy, kto kojarzy uczelnię w Gliwicach, kojarzy zapewne także Free Jack Frolic. Nie mam pojęcia co... To... Frolik, to jest taka karma dla, psu... dla psów była To była ta karma, gdzie... A nie pamiętam Chwila, co tutaj mam zrobić? Przejąć trzy go... Aha, znaleźć wszystkie trzy TT, dobra. Pierwszy No pięknie, jaka ja teraz tam wskoczę barany nie do Aha, to same spada, dobra Pięknie Pozwól, że cię przejmę, panie Spike no, ja już się bałem, że to jakaś porąbana misja: typu przejmij trzy goary za pomocą żałosnych spajków. Ale mogę sobie pozwolić na mały pokaz mocy. No, ale ta skrzynka już nie zniknęła. A, to jest tak wysoko. Jak się skakiwało, aha, na kółku. Well done, crash! <laughs> na kopniaka. Ach, biedny Spike. O, w dupę, jaka zdobędę mojo! A, nie poleciał aż tak daleko. Po raz pierwszy nie ma tutaj tego postumentu w tle. Ugo, BUGA! Boże, jak ja to uwielbiam, to naprawdę chyba nowy będzie mój sygnał na SMS-a. jedziemy bezpośrednio z eee, O tak, udało mi się wskoczyć na to, piękny skok! Najgorsze są plansze, gdy musimy tak się slajdować, niekoniecznie na desce. Aaa, bym to zwalił. Nie jestem za dobry, jeśli chodzi o te elementy, dlatego się przedtem zdziwiłem, że wszystkie skrzynki jakoś udało mi się zbierać. Udało się. To też mi się rzadko udaje. Okay. No i tu chyba za niedługo jest koniec plaży z tego co pamiętam. Woo! To takie małe oszustwo, ale dobra, mniejsza. Tak, potem będziemy się ślizgać tam, jeździć nie tylko na desce. I w tych elementach, e, w... o tutaj, o, nie zauważyłem, to się to chyba każdy zbierze, nawet ten, kto nie potrafi zbierać czerwonych laleczek wódu. Ale dobra, zobaczmy, czy w tej pracy nie będzie boss przypadkiem? Zupełnie zapomniałem, tutaj być może jest boss. 9 minut, ha, na spokojnie, damy sobie z nim radę. Zobaczmy. O tak, to jest starcie z bossem, będzie boski filmik, uwielbiam to. Uwielbiam przypominać sobie teksty z niego. Chwila, tu jest jeden, dwa, tylko dwa kible. TU JEST TRZECI! Yes, yes. Wszystko pięknie zaliczone. Food chain, use smaller enemies to jack your way up the food chain. Use spike to jack Go to your jack y Oczywiście małe spojlowanie, co z nas spotka za chwilę. Oczywiście chodzi o to, że... Chyba wspominałem już o tym łańcuchu pokarmowym. Słabsze tytany są używane do przemowania silniejszych. Wiem, że mówi się tytani, walcie się, falcie się, fallus, <laughs> Jestem taki niedojrzały. Słabsze tytany są oczywiście używane do przejmowania silniejszych. Tak więc czas na filmik, a ja sobie poruszę laptopem. Crash, you gullible fool! You walked right into my trap. Now I'll have you and the Mojo. Cortex, why do you keep doing stuff like this? Well, actually, it's pretty fun. You should try it. You know, riding around in huge rumbling machines and whatnot? Very stimulating. Hey! Okay. Uka Uka taught me a new process called Mojo Mutations. I will use the stolen mojo to create a huge army of loyal mutants, not rejects like you guys. You jerk. But best of all, I will use this army to construct a mighty robot, the largest doomsday device I've ever built. I will smash Wumpa Island, then take over the world, and I shall call this robot the Dominator. Yeah, yeah, that name sucks. Cortex, deal with Crash and my pathetic brother. I will take the Mojo and Bandicoot female back to our base. Zbierajcie szczęki z podłogi, to przedtem tak, to był Uka. Uka, który ucierpiał chyba jeszcze bardziej niż Aku. Aku, to jest naprawdę straszne. Dobra, spotykamy nowego tytana, tytana-bosa, gdyż w tej części gry nie ma czegoś takiego jak zwyczajny boss. Chodzi o to, że normalnie walczylibyśmy w jakiś sposób z korteksem. Oh yeah. Ale w tej części bardzo rzadko tak naprawdę walczymy z postacią taką jak korteks. to znaczy nie spuścimy mułomotu. Chyba w sumie nigdy nie walczymy z taką postacią. Dobra, nie. Nie, nie! A myślałem, że mi ze Specjala pociągnie, ale nie, ale nie jestem za dobry. Dobra, zobaczmy. No otóż, czym jest ten Bosik to jak types, Skrzyżowanie kaczki, czegoś włochatego, ośmiornicy i szkota. Czemu szkota? Przekonacie się za chwilę. Ach te tajemnice, ach te budowanie napięcia. Ma bardzo fajne ataki, na przykład Laser z ręki. Na szczęście możemy go używać do niszczenia wrogów. O, pięknie. Zdychaj! Ła, wow, ten specjal bije tylko pół życia goarowi. Okej, okay. o co chodzi w większości walk z A, przypomniałem sobie, ukę ukę będziemy bić. Uka uka, nie ukę ukę. Teraz słyszeliście, czemu powiedziałem, że to jest skrzyżowanie yy, kaczki, yy, tego, o, ośmiornicy i szkota. Otóż, jak to pas ma na trójkącie? Atak łamiący tarczę, który jest po prostu promieniem dźwięku. Dudów. Nie! O, właśnie to. To oszałamia wrogów zupełnie tak jak Ryk Goara. Zwykły cios to oczywiście cios z macki. O Boże. Ok, mam nadzieję, że go teraz. mnie! Nie, jeszcze nie. Jeden cios! Dwa! Czemu się nie naładujesz?! O tak! Teraz chyba Aku, aku nie dopasował zbytnio. Tak, takie małe, obszarowe... Eee, taki małe obszarowy ryk Goara, no bo czemu nie. Dobra, ja co chodzi musimy rozwalić postumenty, na których stoi Cortex. No i w sumie już do końca jeździmy jak pasa, o ile nas nie zabiją przedtem, to znaczy, o ile nam nie zniszczą naszego jak to pasa. Daj mi zadąć, wróg! W dudy w sumie, nie wróg! Wrógu bla. No Ej, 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 nie, nie, nie. Dobra, czas na atak specjalny chyba. Pięknie. Tak, to jest jeden z tych tytanów, o których mówiłem, że jest ogromny w porównaniu do innych. A to nasz cudny atak specjalny, czyli nasz piękny laser, który ładuje się jak porąbany fioletowy pasek, biegnie niczym, tak jak mu było, Usain Bolt. A Cortex lata chyba w powietrzu na jakichś swoich bucikach rakietowych. Oj, mogę tutaj zginąć. A, jednak Nie. Bum, bum. Ten atak jest przekozacki. Ogólnie bardzo lubię szkocką muzykę i na tego typu folklorystyczne elementy Szkocji. Uciekaj, uciekaj! Aj. O, udało mi się. I kolejny laser gotowy. Przecież ta bitwa jest bardzo jednostronna. No patrzcie, góry padają na hita, zostawiając mi miliardy mojo. O tak. No i przy jednym zajęciu. O boże, nie, dobra. Spadam za kto pasa, nie ma co. Oczywiście tylko jak to pasem możemy rozwalić postumenty pod korteksem, tak więc ja się na nich skupię. No nie wal to walw tego postumenta! Tak! Chyba się udało! Tak! Akurat! Czy ja muszę jeszcze ich pokonać? Nie! Uff! Well, Uka Uka got away with the mojo and your sister. You'll never find them in time. The next time you see me crash, I'll be controlling a world conquering robot. <laughs> oh, I'd love to laugh. Come on, Crash. We're gonna get Coco back. Crash, we must stop them.

You failed to destroy Crash Bandicoot! I don't see what the big deal is. We got away with the mojo and Crash's sister! I got away with the mojo! And the big deal is that Crash Bandicoot is still alive! Cortex, I'm going to replace you! <laughs> Thank you, Master! <laughs> you can't replace me! My name's on the stationery! <laughs> That's right, tough guy! <laughs> Unless you want to buy all the stationery, you'll respect the master! It's really nice stationery, too. Oh, I know! Glossy! Cortex, you have never been more wrong. Uh, thank you. Uh, what? What do you mean? <laughs> ah! Thank you again! <laughs> Hotter than the first! <laughs> Allow me to announce your replacement, Nina Cortex! Oh, come on! He didn't even have a cop! Take out the trash, girls! Sorry, Uncle, but it's time for some young blood to lead us to victory. And now that we have Coco, we can make her build the robot. You won't get away with this! Crash will come for me and kick your butt! Oh, I hope Crash tries. I really do. After all, I need a new fur coat. <laughs> get to work on the Dominator! Make more mutant soldiers! I want Wumpa Island smashed flat! Your hair is dumb! Oh, shut her up. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. A przynajmniej jeśli chodzi o tą panszę... Sukces? Potrójny sukces! Najwidoczniej wracam... Do... E? Lepiej z tej strony? Najwidoczniej wracam do formy, Jeszcze jakieś upgrade? Nie, najwidoczniej na 150 tysięcy będzie. Jak to pas info? Trzeba poczytać. Ewentualnie wysłuchać Aku Aku. Dobra. W sumie to dopiero 18 minut, tak więc na spokojnie możemy wysłuchać informacji o tej bestii, której imię nie da się przełożyć na polski. The This creature is Cortex's one monster goon squad, capable of stealing every last bit of magic from Wumpa Island and blasting out catchy tunes at the same time. Nie potrafi za dobrze grać, ale dudy to dudy, dudy są wspaniałe. E, mogę jeszcze powiedzieć tylko tyle, że jak to oczywiście takie fuj po angielsku, a octopus to oczywiście ośmiornica. No ale dobra, zacznijmy może od koncept artów z ostatniego odcinka. Bo czemu nie? To też jest fajny crash. Chyba nie ma tatuaży na rękach. Takiego czegoś nie ma w grze. To jest najpewniej tytan, który nie dostał się do gry. Bardziej wygląda jak... Kolos z Shadow of the Colossus. Były dwa takie czworonożne. Były. Dobra. A ostatnia porcja koncept artów i kończymy odcinek. Pierwszy odcinek z bosem, który wcale na bosa nie wyglądał, aczkolwiek... Był najbardziej chyba bosowatym z bosów poza Uka Uka. Chyba tak, chyba tak. A to co jest? Wygląda jak projekty masek do Wrath of Cortex, tych żywiołowych, pamiętacie? Pyro, Lala, Wawa i Rock chyba. A to nie mam. Pojęcia... To są małpy jakieś? To chyba jakieś hieroglify ze ścian świątyni. Dużo małpich motywów w niej było, właśnie tutaj widzimy. O! <laughs> Jeśli ten boss miał tak wyglądać, to zaiste interesujący jest. He. Hmm. Po prawej, oczywiście, jak ktoś się jeszcze nie domyślił, jest e, concept art. No a wszystko to są concept arty. A to był concept art te tego, jak miał ten boss wyglądać. Ale lepiej, lepiej się wpasowuje jednak taka mutacja: mutant, a nie robot. Robotem będzie ostatni boss. A to co jest? Matko. Sówki. Hmm. Dobra, to chyba wszystko. Złoty. Zobaczmy jeszcze, jak nasze statystyki się prezentują. Dobrze, że nie ma tutaj liczby śmierci, ale już 20% z gry za nami. Jeśli 20% gry za nami jest w czwartym odcinku, to w 20, 20 odcinku się wyrobimy. Chyba, nie wiem, nie jestem dobry z matematyki. Dobra. Jak więc, jeśli chodzi o ten odcinek, to jest to już koniec. Tak więc, dzięki za oglądanie, łapkujcie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!